Za chwilę Isadora Moon w TeleTOON Plus.
Słodkie psytulaski! Psytulaski są już z tobą. Wyglądają jak prawdziwe. Zamykają oczka i wydają dźwięki. Mięciutkie szczeniaczki w torebkach. Dostępne również Stitch i Simba z bajki. Interaktywne psytulaski.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Cyberstarcie! Przygotuj się na kosmiczne starcie. Namierzam przeciwnika, celuję i naciskam spust na masce. Trafiłem! Zdobywam punkt! Uważaj, kto straci pięć żyć, odpada z gry. Interaktywna gra Cyberstarcie.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Animaki! Modny styl, jedna postać, wiele min. Dużo ubrań, butów mamy, wciąż się przebieramy. Cztery lalki, osiem postaci, którą z nich wybierzesz dziś? Lalki Animaki w czterech różnych zestawach. Możesz je przebierać bez końca. Animaki! Dostępne w sklepach Biedronka.
Projekt Plusz. Trzy postaci do wyboru. Możesz je dekorować i tworzyć na nich fantastyczne wzory przy pomocy szablonów i sprayu. A po zabawie po prostu wybrać i zacząć od nowa. Nieskończona zabawa z magicznym jednorożcem świecącym w ciemności. A jeszcze więcej niespodzianek z gwiezdnym jednorożcem ze świecącym rogiem oraz nowym aksolotkiem, którego róg wyraża jego nastrój. Aksolotek ze świecącym rogiem oraz jednorożec świecący w ciemności dostępne w marketach Dino.
Pobudka! Dziś koronacja księżniczki. Ojej! Szybko dopasujemy grzywę. Wow! Najpiękniejsza korona dla najwspanialszej królowej. Magiczne jednorożce oraz zestawy księżniczek od Playmobil.
Gotta Go Flamingo! Flaming powtarza twoje słowa. Je specjalny pokarm. Teraz czas do toalety. Szybko, gdzie toaleta? Gotta Go, interaktywny flaming i żyrawka od Cobi. Piesek z domkiem. Zbuduj z części kolorowy domek. Nadaj pieskowi imię. Teraz otwórz drzwi. W domku pojawił się piesek. Przyjacielem będziesz mym, nie zostawię nigdy cię. To miejsce twe. Little Life Pets, piesek z domkiem od Cobi.
Odkryj potęgę Rzymu. Oto arena gladiatorów. Zbuduj szkołę klocek po klocku. Złóż rydwan i katapultę. Ognia! Rzymska galera, teraz i ty możesz ją skonstruować. Budujcie razem, bo nie od razu Rzym zbudowano. Imperium Romanum od Cobi.
L O L Surprise Magic Flyers! Co jest w środku? Wróżki! Różdżką stryk, czary mary i w mig. W niebo wzniosą się i zachwycą cię. Latające wróżki, też tak latać chcę. L O L Surprise Magic Flyers Fairies. Lalki sprzedawane oddzielnie.
W P K O Banku Polskim trwają przymiarki do inwestowania.
O, kurtka.
Raczej marynara.
Ile kieszeni. A ta jaka głęboka.
Bo jak się głębiej sięgnie, to można coś znaleźć.
A ta co taka mała?
Bo nie zawsze mam dużo, więc ta jest na mało.
W P K O Banku Polskim możesz inwestować już od stu złotych miesięcznie. Sprawdź, jaki sposób inwestowania pasuje do Twojej kieszeni. P K O, Twój bank polski.
Pasuje mi.
Jutrałaś, prawda?
Jutrałaś?
I nie wzięłaś A co robisz z tym, że na emeryturze będziesz mieć tylko jedną trzecią obecnej pensji?
paszportu. Też jutram.
Pomyśl o emeryturze już dziś. Możesz zacząć inwestować nawet od stu złotych miesięcznie z mBankiem.
Takie mini, a takie duże. Mini Countryman już za dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych netto miesięcznie w ofercie dla firm. Znajdź swoje ulubione mini gotowe do odbioru i skorzystaj przed zmianą przepisów podatkowych już teraz.
Przeziębienie rujnuje twój City Break. Aspirin C usuwa pierwsze objawy i stan zapalny. Aspirin C. Zrujnuj przeziębienie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ta maska w Bułgarii ponoć zapewnia dostatek. Tyle, że trzeba się przy tym sporo napocić.
Dlatego lepiej załóż konto w Credit Agricole. Korzystaj z niego na co dzień i zyskaj nawet tysiąc złotych. Credit Agricole.
Isadora Moon, wyjątkowa, ruszam już, nie znajdziesz drugiej nigdzie jak ja sama.